W dziesiątej minucie meczu bramkę na jeden do zera zdobył grający z numerem dwudziestym siódmym Adrian Jurkowski. W pięćdziesiątej minucie meczu bramkę na dwa do zera dla Hutnika zdobył grający z numerem dziewięćdziesiątym Radosław Jarosz. Odnośnie, odnośnie niespodzianki przygotowanej przez Krzysztofa Przytułę, w tym momencie przekazuję mu mikrofon.
Halo? Cisza tam! Wszyscy, którzy jesteście na trybunach, wielkie dzięki za ten cały rok, bo naprawdę przy was chce się grać, dla tych chłopaków chce się pracować. Jedna rzecz. Był, będzie, jest!
Był, będzie, jest! Był, będzie, jest! No. Najlepsza ekipa! Kibice Hutnika! A O! H K S Go! Najlepsza ekipa! Kasze Hutnika! A O! H K S Go! Wielkie dzięki i za tydzień się widzimy. Dziękuję.
Gratuluję zwycięstwa.
O, dziękuję.
Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej, w której bierze udział pan trener drużyny gości Roman Ciochoń oraz Krzysztof Przytuła, trener Hutnika Nowa Huta. Tradycyjnie prosimy trenera gości o podsumowanie meczu, bo będziemy chcieli tę konferencję podzielić na takie dwie części. W pierwszej byśmy podsumowali konferencję, później już podziękujemy panu trenerowi, bo wiem, że też się spieszy do siebie.
Mnie się nie, mnie się nie spieszy, ale zawodnikom niektórym się spieszy.
Nie, nie, zawodnikom tak jest. A później będziemy chcieli też powiedzieć parę słów jeszcze o tym, co się obecnie dzieje w Hutniku, w tym między innymi o tej najważniejszej sprawie związanej z terenami. Panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania.
Ja myślę, że wygrała drużyna zasłu-, zasłużenie. Gospodarzy była lepszą drużyną. Gratuluję zwycięstwa. Robiliśmy wszystko, ileśmy mogli w dzisiejszym meczu. Wiem, że to większość nie interesuje sytuacja, ale nasza kadrowa, ale w naszej sytuacji jest <clears throat> problem było, żeby uzbierać jedenastu takich ludzi, którzy by mogli coś zaprezentować się na tym boisku i w sumie musiałem pięciu juniorów wziąć na dzisiejszy mecz. Próbowaliśmy grać, ale niewiele nam udawało się, bo drużyna Hutnika była lepszą drużyną w dzisiejszym meczu i niestety przegraliśmy mecz. Do osiemdziesiątej minuty jeszcze jakaś tam nadzieja była, ale no, sprawiedliwości stało się zadość. No, na pewno Hutnik stworzył sobie tyle sytuacji, że no, dziwne by to było, gdyby ten mecz nie wygrał.
Dziękuję. Krzyśku, do, do pewnego momentu było bardzo ciężko <laughs> rzeczywiście.
Tak, było bardzo ciężko, natomiast ja jestem tak, tak naprawdę bardzo zbudowany postawą drużyny, szczególnie w pierwszej połowie.
Wszystkie założenia, które sobie, o których sobie mówimy, które nakreślam zawodnikom, zrobili może nie w stu, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu, dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, bo braku właśnie tej kropki nad i, czyli bramek. Jestem, chcę im już podziękować za sezon, chociaż przed nami mecz z cyklu chyba, chyba no, najlepszych drużyn, najładniej grających, najbardziej widowiskowo grających drużyn w tej lidze. No i na pewno się sprężymy na ten mecz, to, to nie ulega wątpliwości. Natomiast yy, no naprawdę dzisiaj, dzisiaj piłkarsko, piłkarsko, gdzie, gdzie pierwsze trzy minuty ja może, może tutaj <laughs> powiem taką, taką, taką śmieszną rzecz, chociaż no nie do końca. Ja często liczę sobie podania, jakimi, jakie wykonujemy w trakcie budowania akcji. Pierwsze dwie akcje, osiemnaście, dwadzieścia dwa podania. Okej, być może bez strzału, bez sytuacji. Proszę mi powiedzieć, która drużyna w tej klasie rozgrywkowej wykonuje tyle podań, przechodząc pod pole karne drużyny przeciwnej. To pokazuje, że ta drużyna ma niesamowity potencjał, że ta drużyna za dwa trzy lata, kiedy okrzepnie, kiedy wzmocnimy tą drużynę, kiedy pojawią się ludzie, którzy będą też chcieć pomóc nam, naprawdę może zajść daleko. Ale przed nami bardzo dużo pracy. Sezon skończymy za tydzień. Dwa i pół tygodnia przerwy. Mamy nakreślony już plan na, na to, jak się przygotować do następnej rundy. No i tak jak mówię, a dzisiejszy mecz to trener powiedział chyba wszystko. No, byliśmy drużyną lepszą. Było ciężko, tak jak powiedziałeś, bo, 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 bo drużyna Wolanii stanęła dziesięciu, dziesięciu na swojej połowie i było ciężko się tam przebić, ale, ale tak jak mówię, no, ruchliwość dzisiaj, gra na jeden kontakt, na dwa, oskrzydlające akcje stały na bardzo dobrym poziomie i dziękuję chłopakom za, za ten mecz, za rundę i tak dalej.
Bardzo proszę o jakieś pytania, może szczególnie do trenera gości, bo jeżeli będzie nas musiał wcześniej opuścić, także.
U pana pierwszoplanową postacią to był bramkarz jednak chyba sporo wybronił ten chłopak.
To znaczy się były mecze, gdzie więcej wybronił niż dzisiaj, ale w sumie to podstawowy zawodnik. Myśmy dzisiaj mieli zawodników y, trzech takich doświadczonych. Reszta to była młodzież y, i w tym y, kilku juniorów, którzy aktualnie jeszcze są juniorami. W ostatnim meczu straciliśmy czterech zawodników, podstawowych zawodników, kluczowych zawodników do zespołu, między innymi tutaj y, zawodnika Hutnika Jasiaka, kapitana tego zespołu. Duże to było osłabienie i niestety w takim składzie personalnym nie moglibyśmy, nie mogliśmy grać piłką jak równy z równym. Musieliśmy się schować za, za podwójną gardę, takim językiem bokserskim to powiem, i niestety to nie było ładne, ale to tak musiało się grać, żeby tutaj nie przegrać dosyć dużo, bo można by się było faktycznie nadziać na dobrze grającego Hutnika i odjechałoby się z dosyć, dosyć dużym bagażem bramek.